Istnieje taka prawosławna legenda, która mówi o tym, że kiedy Jezus już wstąpił do nieba, to otwarły się duchowe bramy, Jezus wstępuje do nieba, no i aniołowie tacy zafascynowani, co tam na ziemi patrzą, ale oczywiście oni widzą świat od strony duchowej, więc widzą, że cały świat w ciemnościach duchowych i tylko takie 11 punkcików, 11 apostołów, bo Judasz już nie żyje. I mówią, Jezu, a co to jest te 11 świecących punktów? A Jezus mówi, no i mamy z Ojcem taki plan, że tych 11 rozejdzie się po całym świecie, ogłosi Ewangelię, a potem kolejni, kolejni, w ten sposób cały świat usłyszy Ewangelię. I jeden z aniołów mówi, no fajny plan, a jeżeli to nie wypali, to wtedy co? Jezus mówi, nie mamy planu B. Wiem, opowiadałem już przynajmniej z raz tą legendę. Uważam, że naprawdę jest ona świetna, ale dzięki czemu udało się ten plan Boga Ojca i Jezusa wprowadzić w życie? Dzięki czemu Ewangelia się rozeszła? Dzięki czemu do dzisiaj się rozchodzi? Dzięki czemu ty też masz możliwość słuchania, ja mam możliwość głoszenia i ty też, jeżeli jesteś wierzący, masz możliwość głoszenia. Dzięki czemu to nie jest dobre pytanie. Lepszym byłoby dzięki komu? Dzięki komu? Dzięki osobie Ducha Świętego. I teraz przyglądamy się różnym aspektom modlitwy. Przeszliśmy już Ewangelię i nauczania Jezusa, takie kluczowe też modlitwy, które Jezus zanosił. Teraz przyjrzymy się w tym jednym nagraniu dziejom apostolskim, które nazywane są Ewangelią Ducha Świętego i przyjrzymy się jednemu aspektowi modlitwy, który najczęściej powtarza się w dziejach apostolskich, a potem przejdziemy do listów Pawła, potem do Apokalipsy. Więc końcówka Ewangelii Łukasza i początek dziejów apostolskich, ponieważ Łukasz napisał i Ewangelię, i dzieje. Jezus mówi tak, pierwszy rozdział, czwarty wiersz. A podczas wspólnego posiłku przykazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Słyszeliście o niej ode mnie, mówił. Jan chrzcił wodą, ale wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami. Czyli Jezus mówi, oczekujcie na moc Ducha Świętego. Oczywiście apostołowie słuchali nauczania Jezusa, byli też posyłani na misję, przeszli różne przeciwności i trudności z Jezusem, więc ich charakter był ukształtowany, więc mieli wiedzę, mieli doświadczenie, mieli charakter, ale Jezus wiedział, do tego, żeby Ewangelia się rozeszła, potrzebujecie oczekiwać na moc Ducha Świętego. I teraz chcę powiedzieć o czymś takim, co pamiętam pod jednym z nagrań, kiedy mówiłem modlitwa, na którą Bóg zawsze odpowiada, ktoś po tym nagraniu napisał do mnie, no to nie jest tak, to jak się rodzimy na nowo, to Duch Święty nas zamieszkuje, nie potrzebujemy więcej prosić o Ducha Świętego.
Więc to jest poplątanie z pomieszaniem. Oczywiście, że Duch Święty w nas zamieszkuje. Oczywiste jest w Ewangelii Jana mamy to, że kiedy Jezus zmartwychwstał, tchnął na uczniów Ducha Świętego. W momencie Nowego Narodzenia Duch Święty w nas zamieszkuje. Jednak do tych ludzi, w których zamieszkał Duch Święty, Jezus powiedział, oczekujcie na moc Ducha Świętego. Ponieważ Duch Święty nie jest energią, mocą, czymkolwiek. Duch Święty jest osobą. I to są etapy wchodzenia w przyjaźń z Duchem Świętym. To jest tak, jakbym powiedział, wymienił konkretną datę i powiedział, wtedy wziąłem ślub. Od tej pory Bożena jest moją żoną. No wspaniale, ale czy to oznacza, że nie mam pogłębiać relacji z nią? Czy mam tylko się odwoływać do tego, no my już jesteśmy małżeństwem, mieszkamy razem. No tak, ale jak wygląda nasza relacja? Więc to, że Duch Święty nas zamieszkał, to jedno, a to, że kiedy modlimy się, kiedy przyzywamy Ducha Świętego, kiedy chcemy wejść głębiej w relację z Nim, kiedy chcemy Go bardziej słuchać, chcemy, żeby On bardziej działał w naszym życiu, żebyśmy byli bardziej podatni, to jest inna sprawa. I Jezus o tym mówi. Okej, Duch Święty w was zamieszkuje, ale teraz pozwólcie, żeby przez was, żeby udzielił wam mocy do bycia moimi świadkami, do głoszenia Ewangelii. I potem czytamy drugi rozdział Dziejów Apostolskich, jeden z moich ulubionych fragmentów biblijnych, jest napisane, kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy. Lubię to słowo wreszcie. Znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, jak im Duch Święty pozwalał mówić. I kiedy Duch Święty do nich przyszedł, wypełnił ich mocą. Ktoś powiedział, że Kościół się począł, kiedy Jezus przyszedł na świat, a Kościół się narodził, kiedy stąpił Duch Święty w dniu Pięćdziesiątnicy. Duch Święty na nich stąpił nie dlatego, żeby oni powiedzieli, ale był wicher, ale był ogień, ale modliliśmy się w językach, ale głosiliśmy w językach. Tylko dlatego, co jest napisane w końcówce tego drugiego rozdziału Dzieł Apostolskich, gdzie 3000 ludzi się nawróciło i dołączyło do Kościoła. I po to prosimy Ducha Świętego, żeby przyszedł. Nie dla naszych przeżyć, chociaż przeżycia temu towarzyszą. Jak Piotr powiedział kiedyś, Duch Święty stąpił do domu Korneliusza, jak sami widzicie i słyszycie. Duch Święty, kiedy stępuje, to widać i słychać. Dlatego Piotr mówi, tak jak u nas na początku stąpił, tak samo Duch Święty. I oczywiście są takie przeżyciowe momenty, kiedy Duch Święty stępuje, ale On stępuje przede wszystkim dlatego, żebyśmy mieli moc do głoszenia Ewangelii, abyśmy szli i głosili Ewangelię, aby cuda i znaki towarzyszyły. I dlatego, kiedy prosimy o Ducha Świętego, to nie po to, bo często taką ukrytą motywacją jest Duchu Święty przyjdź, bo kiedyś się nade mną modlono o chrzest Duchu Świętym, kiedyś doświadczyłem Twojego działania i to było takie wspaniałe. Okej, potrzebujemy takich odświeżeń. Bóg nas zbawił, jak Paweł pisze w jednym z listów, przez Odradzające i odnawiające działanie Ducha Świętego. Duch Święty nas odnawia co jakiś czas, daje nam te doświadczenia, bo tego potrzebujemy, ale w tym musi być balans. Ale daje nam doświadczenia po to, żebyśmy mieli też siłę do pokonywania przeciwności. Duch Święty w nas jest, kiedy jest trudno, ale żebyśmy szli i głosili. I potem są Dzieje Apostolskie, 3 rozdział. Piotr uzdrawia chromego przy bramie pięknej świątyni jerozolimskiej. Nawraca się kolejne tysiące ludzi. I Sanhedryn zabrania im głosić. I 4 rozdział od 23 wiersza, jedna ze wspaniałych modlitw, modlitwa, którą modlę się wiele razy w swoim życiu. Uwolnieni, czyli Piotr i Jan, przybyli do swoich i opowiedzieli, co do nich mówili arcykapłani i starsi. A ci, wysłuchawszy tego, wznieśli jednomyślnie głos do Boga i mówili. Pamiętam, kiedy pierwszy raz natrafiłem na ten fragment, znaczy czytałem ten fragment wiele razy, ale jakoś, wiesz, czasami czytasz jakieś fragmenty i nie zwracasz na coś uwagi. Pamiętam, wtedy byłem na takiej krótkiej, półrocznej misji w jednym z miast polskich i no widziałem, że jakoś no, trudno było się przebić do tych ludzi z Ewangelią. Jakby wiadomo, wtedy oczywiście sobie zacząłem tłumaczyć, a to ci ludzie, oni są zamknięci, a to, a siam to, a wam to. Natomiast czytałem kiedyś ten fragment i bardzo mnie poruszyło, że oni nie modlili się o to, żeby ustały prześladowania. Oni nie modlili się o to, żeby były cuda i znaki. Oni modlili się: spójrz na ich groźbę i daj sługom Twoim głosić Twoje słowo z całą odwagą, gdy Ty wyciągać będziesz rękę, by uzdrawiać i dokonywać znaków i cudów przez imię świętego sługi Twego Jezusa. Oni modlili się o odwagę. Po tej modlitwie zadrżało miejsce, na którym byli zebrani. Znowu zostali napełnieni Duchem Świętym i głosili odważnie Słowo Boże. A więc widzimy, w dniu Zmartwychwstania Jezus tchnął w nich Ducha Świętego, narodzili się do nowego życia. W dniu Pięćdziesiątnicy Duch Święty ich wypełnił charyzmatami, między innymi darem języków, wspaniałym darem modlitwy, o którym jeszcze będziemy mówić i w którym też mówiłem w niejednym z nagrań. I oni kilka dni później znowu modlili się o napełnienie Duchem Świętym, o odwagę do głoszenia. I właśnie tego potrzebujemy. Potrzebujemy w naszej modlitwie prosić o odwagę. Ja wtedy w tym mieście, wtedy mnie tak poruszyło i myślałem, że jestem odważny, że głoszę. Ale kiedy zacząłem się modlić, nic specjalnego nie przeżyłem. Ale zacząłem widzieć, że w sytuacjach, których wcześniej nie widziałem, że można by głosić, zaczynałem głosić, zaczynałem się dzielić i ludzie zaczynali się nawracać. I dokładnie o to chodzi w tym, że w naszej modlitwie potrzebujemy prosić, żeby Duch Święty nas użył, żeby stworzył nam możliwość do głoszenia Ewangelii, do nie wiem, dania komuś jakiejś książki, podzielenia się jakimś podcastem, opowiedzenia o Jezusie, podzielenia własnym świadectwem. Potrzebujemy modlić się też, żeby Duch Święty stępował na misjonarzy, na duchownych, na ewangelistów, żeby stępował na ludzi, żeby ludzie na całym świecie głosili Ewangelię. I Duchu Święty, o co Cię prosimy? Chcemy, żebyś wszedł do naszego życia i w nim zagościł. Zagościł po to, żebyśmy z odwagą szli i z odwagą głosili Twoje słowo. Wszędzie tam, gdzie Ty nas poślesz. Amen.